Brak, energia braku i co za tym idzie takie poczucie niewystarczalności, beznadziejności, to jest jeden z najgorszych stanów, w jaki możemy się wpędzać świadomie lub często nieświadomie. W dzisiejszym nagraniu opowiem Ci, jakie mechanizmy sprawiają, że wchodzimy w tę energię oraz podam jeden najlepszy sposób na to, żeby móc z tej energii wyjść. Również pomogę Ci odnaleźć sposób, w jaki możesz zastosować w swoim życiu, żeby nie były to tylko takie puste słowa i teoria, ale rzeczywiście, żebyś mogła poczuć, mógł poczuć, jak to się odnosi do Twojego życia i w jaki sposób możesz z tego korzystać i poczuć się lepiej. Jeśli przez dłuższy czas zapraszasz do swojego życia energię braku, to może to przejawiać się w tym, że każdego ranka po prostu nie masz ochoty wstawać. Masz przeświadczenie, że Twoje życie jest beznadziejne, że Ty jesteś do niczego, że tak naprawdę to, co robisz, nie ma sensu, że mogłabyś mieć lepszą sytuację finansową, rodzinną i w ogóle po prostu całe Twoje samopoczucie idzie w dół. Jednocześnie, jeżeli jesteś osobą, która bardziej czuje w ciele, to możesz czuć takie ściśnięcie, takie nieprzyjemne uczucie w splocie słonecznym, po prostu uczucie takiego permanentnego braku wpływa bardzo mocno na naszą samoocenę, na poczucie własnej wartości, które bardzo często właśnie ma związek z czakrą splotu słonecznego, czyli z miejscem tutaj nad górnej części brzucha. Dlaczego w ogóle wchodzimy w energię braku? Co takiego sprawia, że świadomie lub też często właśnie podświadomie idziemy w tę energię? Powiem Ci o trzech aspektach. Pierwszy z nich to porównywanie się. Jeżeli ym, jesteś nauczona od dziecka, że porównujemy, tak, bo na przykład rodzice porównywali Cię z kolegami, z koleżankami z klasy, to ym, bardzo możliwe, że ten mechanizm stał się czymś naturalnym dla Ciebie i po prostu to przejęłaś, przyjąłaś. I, i teraz, kiedy y, patrzysz na swoje osiągnięcia, to zamiast czuć szczęście za to, gdzie jesteś, w jakim jesteś miejscu, co osiągnąłeś, co osiągnęłaś, to czujesz taki dreszczyk, że kurczę, nie do końca jestem tak dobra, tak dobry, jak ta inna osoba, która co innego osiągnęła. Więc tu już wchodzimy w takie bardzo mocne porównywanie. I jak pewnie zauważasz, najczęściej porównujemy się z osobami, które według nas mają coś lepiej, więcej i przez to wchodzimy automatycznie do takiego poczucia, że my jesteśmy w gorszej sytuacji, my nie jesteśmy wystarczająca, wystarczający. To jest pierwszy mechanizm. Drugi to życie w przeszłości. Bardzo częste wracanie do przeszłości.
Nie chodzi oczywiście tutaj o to, żeby w ogóle nie wspominać tego, co było, natomiast są osoby, które mają tendencję mówienia, a kiedyś to ja mogłam się bawić, mogłem się bawić, kiedyś to miałam siłę, energię, teraz to już nie to samo, teraz to już straciłam, straciłem to, tamto, teraz jest inaczej, ale inaczej w sensie gorzej. Ja teraz po prostu mamy mniej energii, rzeczy, patrzymy na to, co straciliśmy, czyli jakby wchodzimy w stratę, w brak. I trzeci mechanizm to jest wynik naszych oczekiwań, ale też często presji społeczeństwa. I chodzi o to, że patrzymy na siebie w jakimś konkretnym już wieku i mówimy, o, w tym wieku to już się powinno mieć to, w tym wieku to już się powinno osiągnąć to i tamto, a ja jeszcze nie mam ani dobrego stanowiska w pracy, ani stabilnych zarobków, ani rodziny, ani partnera na stałe, ani tego, ani tamtego nie mam. Jakby skupiamy się na tym, co według em, społeczeństwa, naszej rodziny, ale również później my na siebie taką presję kładziemy, powinno się wydarzyć w naszym życiu. I patrzymy na to, czego nie mamy. To co to z nami robi? Co się dzieje w momencie, kiedy wchodzimy w energię braku? Ma to wpływ na ogrom rzeczy wokół nas i tego, jak się czujemy. Po pierwsze, ma to bardzo duży wpływ na nasze poczucie własnej wartości. Patrzymy na to, czego nie mamy w sobie i na zewnątrz, zamiast skupiać się na pozytywach, skupiać się na tym, co mamy, jacy jesteśmy wyjątkowi. Jednocześnie spada również nasze zadowolenie z życia, spada nasza energia życiowa, a co za tym idzie, spada nasza moc sprawcza. Zaczynamy mieć poczucie, że nie mamy wpływu na większość rzeczy, które nam się przytrafia, bo my po prostu no, jesteśmy tacy beznadziejni. A kiedy czujemy się beznadziejnie, niewystarczająco, to przyciągamy też sytuacje i osoby, które nam to jeszcze bardziej pokazują, które uwydatniają to, co w nas. Więc im bardziej wchodzimy w energię braku, tym bardziej ten brak odczuwamy. Ale mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Tak naprawdę możemy wpłynąć na to, w jakiej jesteśmy energii. Możemy wpłynąć na to, czy jesteśmy w braku, czy wręcz przeciwnie, w obfitości. Zaraz powiem Ci, jaki jest najlepszy sposób na to, żeby odwrócić się od energii braku, żeby wyjść z energii braku i wejść do energii obfitości. A oczywiście ma na to wpływ nasz umysł. To, gdzie kierujemy nasze myśli. Bo widzisz, my kierujemy nasze myśli świadomie lub podświadomie właśnie w kierunku braku, w porównywanie się, w rozpamiętywanie przeszłości, w te oczekiwania i, i tą presję społeczną. To wszystko dzieje się w naszym umyśle. I w momencie, kiedy nauczymy umysłu nowych, automatycznych sposobów zachowania, czyli wchodzenie w inną stronę niż brak, to zaczynamy zupełnie inaczej się czuć.
I mówią o tym bardzo często moje klientki, z którymi podczas spotkań, na przykład podczas wspólnego picia kakao, to są takie spotkania, na które zapraszam wszystkie osoby, które zapisane są do mojego newslettera, to podczas tych spotkań mówią, jak bardzo ich życie się zmienia dzięki temu, że one czują się inaczej. Wa- bardzo wyraźnie widać to, kiedy mamy takie dni wyrażania wdzięczności i wtedy mówią o tym, że bardzo mocno zmienia się ich perspektywa i dzięki temu zupełnie inaczej się czują i co innego przyciągają. Jaki jest ten magiczny sposób, który pomaga wyjść z energii braku? To wdzięczność. I prawie na pewno słyszałaś, słyszałeś to słowo, yy, słyszałeś o, o praktyce wdzięczności, yy, być może robiłaś już nawet taką praktykę, ale nie do końca czujesz, że to coś zmienia w Twoim życiu. Ja dzisiaj y, chcę Ci również pokazać to, w jaki sposób możesz poszerzyć swoją perspektywę i sprawić, że to zadanie będzie dla umysłu czymś ciekawym i chętnie w to wejdzie. Ok, to powiedzmy o takich zaletach praktykowania wdzięczności, po to, żeby zobaczyć, że to nie jest tylko albo aż wpływanie na własne samopoczucie, ale to jest również inwestycja w budowanie poczucia własnej wartości. A dzięki temu również sprawieniem, że rzeczy, które przytrafiają nam się na co dzień, są dla nas bardziej sprzyjające, że żyje nam się lżej, że wyzwania nie są już takie duże, jak nam się wcześniej wydawało i po prostu z większą chęcią również wchodzimy w takie rzeczy, które nas rozwijają, które sprawiają, że przechodzimy na wyższy poziom życia, rozwoju. A kiedy zwiększamy swoje poczucie własnej wartości, to jednocześnie polepszamy relacje ze sobą. Kiedy mamy lepszą relację ze sobą, to łatwiej sobie ufamy, mamy takie większe zaufanie do siebie. A co za tym idzie? Łatwiej jest nam pójść za naszą intuicją, łatwiej jest nam realizować rzeczy, które przychodzą do nas właśnie z tej wewnętrznej mądrości. Ma to więc ogrom zalet. Takim najczęstszym sposobem, najczęstszą praktyką, jeżeli chodzi o wdzięczność, jest dziennik wdzięczności, jest zapisywanie tego, za co jesteśmy wdzięczni, z czego jesteśmy dumni w sobie, z naszych osiągnięć i robi się to raz dziennie najczęściej. Jeżeli masz przestrzeń, to możesz wziąć coś do pisania z rana i zapisać trzy, pięć, dziesięć rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Jeżeli wolisz, możesz to robić wieczorem. Natomiast ważne, żeby wprowadzić to do swojego życia jako taką rutynę, po to, żeby, żebyśmy po prostu nie zapominali tego robić. Natomiast ja dzisiaj chcę Ci powiedzieć jeszcze o innym sposobie, dlatego że w moim przypadku zapisywanie rzeczy, za które jestem wdzięczna, Nie zdało egzaminu, bo mm, jestem osobą, która jest dość zajęta. Z rana y, od razu wyszykowuję dzieci do szkoły, a wieczorem jestem najczęściej tak zmęczona, że zanim wezmę coś do pisania, to po prostu zasypiam. Więc to, co wprowadziłam do swojego życia, to jest taka uważność na to, gdzie idą moje myśli w ciągu dnia. I po to, żeby było to trochę bardziej ciekawe dla umysłu, to możemy dać mu takie zadanie, takie, takie wyzwanie. Za każdym razem, kiedy zauważysz, uchwycisz, że twoje myśli idą w kierunku braku, więc pomyślisz coś, co sprawi, że nie, nie będziesz czuć się dobrze, yy, lub też wypowiesz coś, co będzie znaczyło o tym, że właśnie w kierunku braku idziesz, a nie w kierunku obfitości do, i docenienia siebie, to wrzucasz, przypuśćmy, złotówkę do skarbonki albo złotówkę do, do słoika. Jeżeli nie chcesz w to angażować pieniędzy, to również możesz wrzucać za każdym razem ziarenko grochu, fasoli, czegokolwiek. Na koniec dnia, na koniec tygodnia możesz sprawdzić, ile tego było, tak? To jest ta, taki, taka bardzo duża ciekawostka dla umysłu, ile razy ja poszedłem w tą stronę, a ile razy dałem radę wyjść z tej energii braku. Kiedy właśnie wprowadzamy taki element zabawy, element zaciekawienia, to umysł znacznie chętniej w to idzie. Więc jedyne, co teraz potrzebujesz zrobić, to wziąć słoik lub skarbonkę, postawić ją niedaleko siebie, w jakimś miejscu, w którym, przez które często przechodzisz, również położyć koło tego garść fasoli lub też garść monet i wrzucać za każdym razem, kiedy to się wydarzy. Jeśli jesteś w pracy bądź wychodzisz na zewnątrz na, na dłużej, no to warto mieć również ze sobą coś, co jakiś woreczek chociażby, do którego będziesz wkładać te rzeczy i na koniec dnia wsypujesz to do słoika. Bardzo ciekawy sposób. Daj znać, czy Ci się podoba i czy masz ochotę zastosować to w swoim życiu. Czego uczy nas taki słoiczek, do czego nas motywuje? Do większej uważności na to, co dzieje się w naszej głowie. Jak zacząć, jeżeli wybierasz zapisywanie, co zacząć zapisywać, a jeżeli wybierasz przekierowywanie, no to na co mam przekierowywać te myśli, które idą w kierunku braku? Dam Ci kilka przykładów. Zacznijmy od tematu miłości. Czasami pracuję z osobami, które przychodzą do mnie w takiej właśnie energii opuszczenia, w energii takiej samotności, bo być może popsuły im się relacje z rodziną, bądź nigdy nie były wspierające, albo rozeszły się z partnerem lub partnerką. I wtedy jest im bardzo trudno poczuć wdzięczność dla tej sytuacji, w której są. I możemy mówić, że bycie singielką, bycie singlem jest fajne, bo daje wiele możliwości do poznania nowych osób. One tego nie czują. Jeżeli też jesteś w takiej sytuacji, to warto skupić się na tej miłości, jaką teraz masz, jaka jest dla ciebie dostępna. I jeżeli nie masz partnera, partnerki, to możesz skupić się na miłości rodzinnej, tak? Od, od mamy, taty, siostry, brata, kuzynki, kuzyna. Jeżeli te, tutaj nie czujesz, że jest obfitość, że masz do tego dostęp, to możesz skupić się na takiej miłości związanej z głęboką przyjaźnią, na takim wsparciu, które masz od przyjaciół. Jeśli również tego nie masz, to być może masz jakieś zwierzę domowe i możesz skupić się na miłości, która jest dla ciebie dostępna, kiedy przytulasz swojego psa, kota, świnkę morską. Jeżeli również tutaj tego nie, nie masz, jakby to nie jest dla ciebie, to możesz zwrócić się do miłości, którą daje ci natura. Wystarczy, że wyjdziesz na zewnątrz i poczujesz ogrom miłości i obfitości, którą oferuje ci ym, ziemia, natura. Możesz przytulić się do drzewa i poczuć, jak ono jest dla ciebie, tam, żebyś mogła, mógł korzystać. Ym, możesz zacząć tak bardziej świadomie y, chodzić na spacery i poczuć, że za każdym razem, kiedy stawiasz stopy na ziemi, to ta energia miłości od Matki Ziemi do ciebie przychodzi. Jeśli jest lato, możesz położyć się na trawie i poczuć, jak ta energia miłości i wsparcia przenika przez twoje ciało. Jeśli również to cię nie przekonuje, to jest jedna miłość, którą warto pielęgnować przez całe życie i która stopniowo w nas narasta w momencie, kiedy dajemy jej przestrzeń. Mianowicie jest to miłość do samej siebie, do samego siebie. I to jest coś, co naprawdę każdy z nas jest w stanie siebie, z siebie wykrzesać. Jeżeli na początku nie czujesz miłości do samego siebie, do samej siebie, to zacznij od lubienia siebie, od doceniania siebie. To są małe rzeczy. Zapytaj się siebie, na co masz ochotę. Czy jest to na przykład teraz spacer, czy to jest chwila ciszy i daj sobie to w tym momencie, w którym czujesz, że jest ci to potrzebne. To jest taki pierwszy krok do tego, żeby zaprzyjaźnić się z samym sobą, z samą sobą. I to jest coś, co warto praktykować codziennie po to, żeby budować tą wspaniałą relację ze sobą. I tutaj rzeczywiście czasami, żeby to odblokować, to przydaje się sesja z umysłem podświadomym, sesja z podświadomością, która aktywuje takie wsparcie dla siebie, która aktywuje te pokłady miłości, które dla siebie mamy i wsparcia, które być może zablokowały się w momencie, kiedy byliśmy dziećmi. Natomiast taka codzienna praktyka I konsekwencja w tym widzeniu siebie i traktowaniu siebie jako osobę ważną jest kluczowa. Więc kiedy siadasz do dziennika wdzięczności i chcesz napisać coś w aspekcie miłości, bo to jest coś, co ciągnie cię w dół, bo nie czujesz tam obfitości, to zwróć uwagę na to, co już masz, albo na to, co dla siebie już zrobiłaś dzisiaj, żeby zacząć czuć większą miłość do siebie. Jednocześnie, kiedy idziesz myślami w kierunku zostałam zostawiona, nie mam tego, nie mam wsparcia, to przekieruj uwagę na to, co masz, czyli mam miłość od mojego pupila albo mam wsparcie od ziemi, jeśli tylko wyjdę na zewnątrz, to mogę to bardziej poczuć. Jak czujesz tą kwestię miłości i wdzięczności? Praca to drugi aspekt, który y, chciałabym poruszyć, żeby poszerzyć trochę perspektywę naszych umysłów, a mianowicie, żeby pokazać, za co mogą być wdzięczne w tym aspekcie. Jeżeli czujesz, że a, mogłabym już być gdzie indziej, mógłbym więcej osiągnąć, no to oczywiście wchodzimy do tego, co już mam, co już osiągnęłam. I jeżeli chcesz się porównywać, bo twój umysł bardzo do tego dąży, to tylko i wyłącznie porównuj się z sobą z przeszłości, z sobą sprzed dziesięciu lat. Gdzie byłam i gdzie jestem teraz. I jeżeli na przykład pozycja, w której byłaś wtedy, bardziej ci odpowiadała, a praca, którą masz teraz, uważasz za jakiś zły wybór, to zobacz, co się zmieniło w twojej głowie, ile masz więcej doświadczenia i dzięki temu o ile lepsze decyzje możesz podjąć, no bo masz po prostu więcej wiedzy i doświadczenia. Jeżeli żadne z tych rzeczy nie podoba się umysłowi, mówi, to są bzdury, to zawsze możesz spojrzeć na to, jakie masz możliwości. To jest coś, co mi bardzo pomaga w momentach, kiedy czuję, że jestem na dnie mentalnym i potrzebuję z niego wyjść, tak? Czyli mi też się zdarza wejście w tą energię braku, ale na szczęście umiem świadomie z tego bardzo szybko wyjść. To wtedy skupiam się na swoich możliwościach, na moich umiejętnościach, które mogę wykorzystać, na możliwościach, które mam w państwie, w którym żyjemy. Są to ogromne możliwości. Na to, że tak naprawdę gdybym chciała, to również mogę wyjechać. Jakby mam ogrom możliwości, z których mogę skorzystać i to jest ogromna obfitość i mogę czuć za to ogromną wdzięczność. I to daje mi moc do tego, żeby poczuć się lepiej i skorzystać z tych możliwości. Możliwości do przyciągania większej obfitości, do produkowania większej obfitości, do kreowania większej obfitości, bo to my jesteśmy jej źródłem. A ty? Czy czujesz, że masz jakieś takie automatyczne schematy, które wpychają cię w energię braku? Być może jest jakaś dziedzina życia, w której czujesz, że jesteś bardziej w braku niż w obfitości? Jak podoba ci się pomysł ze słoikiem bądź też ze skarbonką? Daj znać w komentarzu i życzę Ci powodzenia.